Cześć wszystkim, mam dziś dla Was wrap up, czyli filmik o książkach, które udało mi się przeczytać w lipcu. Pierwszą książką, którą udało mi się przeczytać w tym miesiącu, jest Ta dziewczyna Colleen Hoover, czyli ostatni tom z trylogii, w której pierwszym tomem była Pułapka uczuć, a drugim Nieprzekraczalna granica. W tym tomie główni bohaterowie są na tak zwanym weekendzie miodowym i w końcu mogą spędzić trochę czasu razem i powspominać stare czasy. Myślę, że ta książka nie za wiele nam daje, jeśli chodzi o spojrzenie na całą trylogię, ale możemy sobie wspomnieć fajne czasy, gdy czytaliśmy pierwsze dwa tomy. Jak pewnie zauważycie, jest to miesiąc kończenia serii, więc skończyłam również serię Rywalki Selekcja od Kiery Cass i przeczytałam Koronę. Jest to ostatni tom, w którym główna bohaterka, czyli Edlyn, zmienia się i znajduje miłość swojego życia. Następnie skończyłam serię o braciach Benediktach, czyli przeczytałam Znajdę Cię, Crystal. Może zastanawiacie się, jakie jest najpiękniejsze miejsce, aby się zakochać. W tym tomie jest to Wenecja, gdzie Crystal Brooks spotyka Xava Benedikta i trochę się pogmatwa. Wszyscy mogą stracić to, co dla nich najważniejsze. I myślę, że ta książka jest najlepsza z tej serii. Teraz dla odmiany pokażę Wam rozpoczęcie pewnej duologii. Mówię tutaj o Dworze Cierni i Róż Sary J. Maas, którą już zrecenzowałam na moim kanale, więc odsyłam Was do tego filmiku. Po kacu książkowym, który przeżyłam po Dworze Cierni i Róż, musiałam wybrać sobie jakąś taką lekką młodzieżówkę, która trochę mnie oderwie od tego wszystkiego. I myślałam, że właśnie taką książką będzie Bez słów. Ale no, ciut się pomyliłam, ponieważ ta książka nie jest taka lekka i odbiega od tego pewnego schematu, do którego pewnie już się przyzwyczailiśmy. Więc jeśli szukacie książki, która nie jest schematyczna i naprawdę wciąga, gorąco polecam. Kolejne zakończenie serii, a mianowicie Tak słodko Tamary Weber. Kiedyś dawno temu przeczytałam Tak blisko i tak krucho, o ile mi się dobrze wydaje. Ta książka opowiada już o całkiem innych bohaterach i w sumie nie wiem, dlaczego tytuł jest tak bardzo podobny.
Ale książka jest naprawdę bardzo warta uwagi. Opowiada ona o takiej bezgranicznej miłości, która może rozpocząć się już w czasach dzieciństwa przez jedno małe wydarzenie z życia. Opowiada też o dwóch różnych bohaterach, którzy z pozoru mogą Wam się wydać kompletnie inni, ale tak naprawdę pod tymi wszystkimi skorupami i maskami kryją się dwie pokrewne dusze. Wyjeżdżając na tygodniowe wakacje nad morze, chciałam wziąć jakąś taką grubszą książkę, która wystarczy mi na cały ten czas. Więc zabrałam ze sobą 4 sekundy do stracenia. Jest to trzeci tom od K.A. Tucker. Opowiada tutaj o Kaimie, który, jak może wiecie, jest szefem klubu ze striptizem, w którym pracowały poprzednie bohaterki poprzednich tomów. Dowiadujemy się tutaj, ile możemy stracić i ile możemy zyskać podczas 4 krótkich sekund. Myślę, że ta książka była naprawdę warta uwagi, tak jak dotychczasowe dwa tomy. Mogę Wam ją ze spokojnym sercem polecić, tak jak 10 płytkich oddechów i jedno małe kłamstwo. Myślę, że w najbliższym czasie zabiorę się za 5 sposobów na upadek. Myślę, że ostatnią książką, którą przeczytam w tym miesiącu, ponieważ jest 27, będzie Bestia, prawdziwa historia księcia, którą zdobyłam w Biedronce. Jak pewnie wiecie, są teraz bardzo fajne przeceny, na których dorwałam właśnie tą książkę, a także Dawcę. Książki są po niecałe 8 zł, więc myślę, że naprawdę się opłaca. A w ogóle popatrzcie, jaka ona jest piękna.
Someone like you.
To już wszystkie książki, które udało mi się przeczytać w tym miesiącu. Napiszcie mi w komentarzach, co wy przeczytaliście, może czytaliście to samo, co ja. Jeśli tak, to napiszcie mi, co sądzicie o tych książkach. No i chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że w przyszłym tygodniu możecie się spodziewać na kanale vloga z nadmorskiego pleneru czytelniczego, który odbędzie się w Gdyni w ten weekend. Będzie on od piątku do niedzieli, ja wybieram się na niego w niedzielę. No i mam nadzieję, że może się tam spotkamy. A także myślę, że kupię tam dość dużo książek, więc możecie spodziewać się haula w najbliższym czasie. No i pa!